Cześć, jestem Jacob, a to jest ADEPTUS TITANICUS. ADEPTUS TITANICUS jest figurkową grą strategiczną wydaną przez Games Workshop, która została osadzona w war- uniwersum Warhammera w czasie herezji Horusa. W tej grze dowodzisz ogromnymi tytanami, maszynami, które są w stanie odwrócić bieg wojny, a także swoim uzbrojeniem zmieść całe armię z powierzchni ziemi. Oto pięć powodów, dla których warto zagrać w Titanicusa. Po pierwsze, gra stawia na klimat i kinowość, który czuć w każdej minucie bitwy. Po drugie, ciągle jest akcja dzięki naprzemiennej aktywacji, a przez to gra jest mega angażująca. Po trzecie, gra jest łatwa do nauki, ale oferuje wyzwanie przy późniejszym zgłębieniu się w zasady. Po czwarte, są to figurki, które robią wrażenie wyglądem i rozmiarem na stole podczas gry. Nie ma dwóch takich samych figurek. Po piąte, pomocna i bezkonfliktowa społeczność, która zaraża swoją pasją do gry. Wszystkich chętnych proszę o kontakt na Warband Community albo bezpośrednio do mnie. Serdecznie zapraszam na grę.